Hej, siemanko ziomeczki, witam was w Dead Island, zamknij się koleś. Yy, witam was w trzecim... <clears throat> Czekajcie, może wyjdziemy. Witam was w trzecim odcinku z Dead Island i tutaj mamy prawdopodobnie zadanie, że Mike i Dominik potrzebują naszej pomocy. No to okej, coś mi się stało z grafiką, przepraszam was, jest taka dziwna. Nie wiem, co się dzieje, ale dobra. Zacznijmy. Idź do latarni morskiej i przynieś z niej wzmacniacz sygnału. Tak. Mm, prawdopodobnie też tutaj, jak wykonamy jedno poboczne zadanie. O Boże, kochany. Eee, to, sam, to zadanie z samochodem. Prawdopodobnie będziemy mogli wszędzie jeździć. No to jest dobra opcja. Tak więc trzeba ruszać po, do tej latarni. Niestety na piechotę. Yy, nie zwracajcie uwagi na to, co się pokazuje po prawej stronie, bo to niestety, że to dołączanie do tych wszyst- do innych graczy w trakcie gry. I mam do was takie jedno pytanie. Czy napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, żeby nie nagrywał sam Dead Island, tylko z kim, po prostu z kimś Dead Island nagrywał. Nie sam, tylko z kimś innym. Napiszcie tak lub nie. Mogę furię włączyć.
<clears throat> Wiecie co? Jak tutaj jest sprawa? Oho, ho. Witam panów. Spierniczaj ode mnie. Ej, ja furii nie mogę włączyć. Muszę niestety uciekać. Nie zostawią mnie w spokoju, no. Co za osły. Mam... Czekaj. Zmęczył się. I teraz. I jeszcze raz. A nie, dobra już. No nie! Ale debile nie odpuszczają. Co za... O Boże. Łeb mu odkroiłem, no i dobrze. Mam mało życia. A tamte cwele nadal mnie gonią, no. Zostawcie mnie w spokoju. Tu chyba jest samochód. O, mogę sobie wsiąść. Tylko nie tu, przesiądź się. Ruszaj! Hehe, frajer. O kurde, ja nic nie widzę przez to czerwone. <clears throat> Przez tą krew, co jest tutaj wszędzie, ja nic nie widzę. No i teraz szyba pękła. Potrąciłem go. O, przejechałem. No i tyle się skończyła nasza jazda. Zaklinował się samochód. Niestety. Gdzie? Nie wiem, gdzie on jest. Ale zobaczmy i pójdźmy. Oczywiście otworzyli nam. Ewan Bartow. Jep.
Zamknij ryj. No i co dalej? Aha. O, tu możemy sobie coś kupić. Chętnie pohandluję z tobą. I siedemset czterdzieści siedem wydajmy na na coś, co nam się przyda. Na pewno apteczka nam się przyda. No i jeszcze jedną. No. Ale nie potrzebuję na razie. Po co mam korzystać z apteczki, jak życie prawie pełne. Wezmę sobie, wypiję, napiję się, jeśli znajdę gdzieś tu jeszcze coś do picia. O Boże, ten będzie to samo powtarzał. Nie ma, no to pewnie w środku będzie coś do... Ale on się szybko męczy, pewnie w środku coś będzie do picia. No mówiłem, tu jest. Okej. Aha. Dobrze, dobrze. No, ja żyję. Nie no. Połóż ludziom wokół latarni morskiej. No dobra. Tak, pomogę, ale nie ty. Dobra. Niestety nam... Dobra, wiecie co, nie słuchajcie tego nagrania. Pomóżmy, wykonajmy jedno zadanie.
Przynieś cztery flary z wraku na brzegu. Dobra, zamknij ryj. No i tak, musimy pomóc sobie, ale nie wiem, czy zdążymy zrobić to zadanie. Bo miałem zamiar zrobić siedemnastominutowy odcinek, piętnasto. A nie wiem, czy zdążymy, bo już jest dziewięć minut. No ale możemy zrobić. Najwyżej się przedłuży do dwudziestego odcinka, do dwudziestominutowego. Zobaczymy, jak się wyrobimy. Musimy jak najszybciej tam dojść. Mogę użyć teraz furii? I koniec. To była furia, jak widzieliście. Furia bardzo tutaj pomaga. Ale nie zawsze. To znaczy trzeba uzbierać. Giń! Spierniczaj. A ty zdychaj. Dobra, zdech. Okej. Już... Ups. Co by było, gdybym spadł? Przez te zombiaki trochę nam się to przedłuża. Najwyżej zrobimy tak, że to będzie jedna część filmu, a kontynu... i wrzucę obydwa te filmy dzisiaj i to będzie drugi film, to będzie kontynuacja tej misji. No i tam kolejnej. Zamknij ryj. No. To gdzieś mnie prowadzi tędy. Krzaki jakieś wlazłem.
O kurcze. O kurde, o kurde, o kurde. Ekwipunek. To w ogóle możemy jeszcze sobie tutaj zagospodarować. Nie, nie możemy. Nie mamy punktów. I nie mam to, co potrzebne. Zostaw mnie. O, mamy alkohol. Okej, trzy zombiaki zdjęte. Okej. Ale ty masz brzydki ryj. Hmm. Gdzieś tu jest. Zostaw ty mnie w spokoju, no. Na ziemię. Jest, mamy pierwsze. Mieliśmy przynieść cztery. Szybko, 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 szybko. O nie, słyszę te, tego wielkiego. A, on tu stoi.
A, wziąłem mocny łom. Dobra. Wziąłem jakąś broń. Ops, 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 ops. Hehe. No. Dobra. A teraz wróć do Trevora. Ojeju, czemu akurat tędy musisz prowadzić? Stój. O dziwo, szybko nam się zużył ten kij. Ech, trzeba będzie wszystko ponaprawiać sobie. Na szczęście tutaj w latarni jest samochód. Więc będę mógł wrócić.